Zanim o Vagabond, to wyjaśnię. Mm, w recenzji Yellowface trzy dni temu mówiłem, że no na jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent to jest ostatni film, jaki pojawia się na kanale we wrześniu, bo obrona magisterska nadchodzi, ale przyznam szczerze, że zakładałem, że no, tego samego dnia, a trzy dni później to już w ogóle na sto procent, będę miał konkretny termin tej obrony i będę mógł robić to, w czym jestem całkiem niezły, czyli no, działać pod presją czasu. Natomiast ciągle cisza, um, więc mózg nie pracuje jeszcze na takich obrotach, na jakich powinien. Ponadto wczytałem się w te wszystkie regulaminy i zasady obrony i wychodzi na to, że teoretycznie muszę dostać termin, konkretny termin obrony przynajmniej tydzień przed tym dniem, więc no chyba jeszcze mam trochę czasu. Co prawda, znając moje szczęście, to okaże się, że mój promotor napisze mi, nie wiem, w środę, że obrona we czwartek yy, i wtedy będą jaja, no ale no co zrobię? Nic nie zrobię. Więc czemu by w międzyczasie nie pogadać o najważniejszym tekście kultury w moim życiu? I ja zawsze mam taki, może niesmak to jest za duże słowo, ale zawsze jak widzę, że jakiś twórca mówi o najważniejszym czymś w swoim życiu, to mam jakąś taką rezerwę w sobie. W sensie dla mnie to jest często zbyt górnolotne określenie. Natomiast no skłamałbym, gdybym nie powiedział, że, że Vagabond nie jest najważniejszym tekstem kultury w moim życiu, bo myślę, że żaden inny tekst kultury nie zmienił mojego postrzegania rzeczy i podejścia do różnych spraw tak bardzo jak właśnie um, ta manga, więc spróbuję sobie dzisiaj o niej troszkę, troszkę opowiedzieć. Zapytacie, czym jest Vagabond? I odpowiem wtedy nic prostszego. Vagabond to współczesna marka obuwnicza oddana prawdziwemu kunsztowi i wiecznej pasji do świetnie wyglądających butów. Ich inspiracje są szeroko czerpane z dziedziny kultury, ale przede wszystkim ze wszystkich ciekawych ludzi, których spotykają na swojej drodze. Każda kolekcja koncentruje się na koncepcji codziennego stylu z długotrwałą jakością i wyrafinowanymi detalami w sercu ich procesu projektowania. Oh yeah! Tak naprawdę to nie. To znaczy, tak naprawdę to tak, ale no nie o tym dzisiaj. Ten Vagabond, który nas interesuje, to jest manga stworzona przez pana Takehiko Inoue, która wychodziła w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące piętnaście. Przykry fakt z tym związany jest taki, że no mimo tego, że nowych rozdziałów Vagabond nie ma od ośmiu lat, to nie znaczy, że manga jest skończona. Ta historia znalazła się w tym niestety dość przykrym miejscu, w którym nie wiadomo kiedy i czy w ogóle autor będzie miał zamiar to kończyć. E, pojawiły się ostatnio jakieś plotki, jakieś przecieki, że Inoue będzie chciał do tego wrócić, ale to ciągle nie jest nic potwierdzonego. Natomiast nawet biorąc pod uwagę fakt, że to jest historia niezakończona, to moim zdaniem bardzo warto. I w ogóle to jest Taka historia, którą chciałbym, żeby jak najwięcej osób um, przeczytało, poznało. Jeżeli chodzi o samego autora, to nie napisał on dużej liczby mang. To chyba najbardziej powszechnie rozpoznawalne, co wyszło spod jego pióra czy spod jego pędzla, to jest Slam Dunk, czyli historia koszykarska. W ogóle duża część prac pana Inoue jest poświęcona koszykówce. Vagabond nie. Vagabond jest historią, w której, która dzieje się w feudalnej Japonii, a tam no nie grali w koszykówkę. Zanim do samej fabuły, to kilka słów chyba warto powiedzieć o głównym bohaterze tej historii. I to też jest takie nazwisko, które mogło się obić e, o uszy niektórym z Was. Głównym bohaterem Vagabond jest niejaki Miyamoto Musashi. E, Sama historia jest w jakimś stopniu, nie jestem w stanie powiedzieć w jak dużym, bo nie czytałem książki, o której zaraz powiem. E, Historia jest bazowana w jakimś stopniu na powieści e, Eiji Yoshikawy, która właśnie nazywa się Musashi. E, Natomiast Miyamoto Musashi to nie jest postać fikcyjna, to jest postać historyczna. Miyamoto Musashi był Roninem. Roninowie to byli samurajowie bez pana. I Miyamoto Musashi jest jednym z najbardziej znanych samurajów. Nie wiem, może porównywalnie rozpoznawalny, przynajmniej po samym nazwisku, jest Hanzo Hattori. Natomiast Musashi w tej czołówce jest. Musashi Miyamoto był autorem tak zwanej Księgi Pięciu Kręgów, która jest takim traktatem filozoficznym, czy też książką, księgą o strategii, bo to jest w największym stopniu książka o sztukach walki, ale Musashi skupiał się w bardzo dużym stopniu na duchowości, na myśleniu i na swojej filozofii, z, z którą szedł przez życie. Z tej też księgi pochodzi mój w ogóle chyba ulubiony cytat z jakiegokolwiek dzieła, który też bardzo dobrze łączy się z samą treścią Vagabond. To jest cytat, który po angielsku brzmi: If you know the way broadly, you will see it in everything. Co oznacza w bardzo luźnym tłumaczeniu to, że jeżeli patrzysz na drogę szerzej, to zobaczysz ją we wszystkim. I to jest prawdopodobnie najlepsze samorozwojowe zdanie, jakie usłyszałem kiedykolwiek. No i Musashi był, w ogóle był, parał się różnymi rzeczami, był poetą, rzemieślnikiem, natomiast to, z czego jest najbardziej znany, to to, że w trakcie swojego mniej więcej sześćdziesięcioletniego życia, nie jest pewne, na co zmarł Musashi, prawdopodobnie był to um, rak płuc, w trakcie swojego życia stoczył on około sześćdziesięciu pojedynków i nigdy nie przegrał. Przynajmniej oficjalnie nigdy nie przegrał, są pewne kontrowersje. No i tutaj można sobie przejść do fabuły. Vagabond zaczyna się tuż po bitwie pod Sekigaharą, a więc mamy końcówkę roku tysiąc sześćsetnego.
Jeżeli ktoś już by chciał szukać połączeń między Musashim a Hattorim Hanzo, to przywódca armii, która wygrała, niejaki Tokugawa, to był facet, któremu przez wiele lat bardzo wiernie służył Hanzo Hattori, natomiast w momencie bitwy był on już martwy od bodajże czterech lat. I właśnie w tym miejscu zaczyna się Vagabond, na pobojowisku, gdzie poznajemy dwóch bohaterów, Takezo i Matahachiego, którzy są młodymi chłopakami, siedemnastoletnimi, którzy no niestety znaleźli się po tej przegranej stronie. Nie będę specjalnie wchodził w to, jak ta historia wygląda na samym początku, natomiast Vagabond jest historią podróży. Zarówno tej w takim najprostszym, oczywistym znaczeniu, jak i podróży wewnętrznej naszego głównego bohatera, którym jest Takezo, który dopiero po pewnym czasie przyjmuje imię Musashi. Cel Miyamoto jest prosty. Chce zostać najsilniejszym, największym wojownikiem w Japonii. Sam nazywa to um, Invincible Under the Sun. I jego pojmowanie tego jest na początku bardzo proste. Musashi po prostu chce podróżować po Japonii, pokonywać coraz to silniejszych przeciwników, aż w końcu no to on będzie tym największym, um, najsilniejszym wojownikiem. I, i biorąc Vagabond na takim bardzo przyziemnym, powierzchownym poziomie, no to faktycznie jest to po prostu historyczna manga o tym, jak główny bohater podróżuje um, i walczy z kolejnymi przeciwnikami po to, żeby zostać silniejszym. Ale to byłoby chyba najbardziej krzywdzące opisanie fabuły jakiegokolwiek tekstu kultury w historii, gdybym po prostu na tym zakończył. Bo to jest mimo wszystko bardzo, bardzo mało istotne. Musashi Miyamoto z Vagabond jest moim zdaniem najlepszym protagonistą kiedykolwiek stworzonym i nie ma znaczenia, czy będziemy sobie brali pod uwagę mangi, anime, gry, filmy, seriale, książki. Nie ma to żadnego znaczenia. Musashi jest absolutnie najlepszy, bo jego przemiana jest absolutnie wybitna. Jest bardzo powolna i jest okrutnie prawdziwa. Jest okrutnie wiarygodna na tym poziomie, że trwa to oczywiście wiele set rozdziałów, natomiast porównując sobie bohatera z rozdziału piątego do Musashiego z rozdziału trzysta piątego, to to jest nie do poznania człowiek. Zupełnie inna postać. I to się zaczyna robić fascynujące od samego początku, dlatego że na początku Musashi ma takie bardzo wąskie pojmowanie siły. Dla niego bycie silnym no, wiąże się po prostu z tą fizyczną siłą. Z tym, jak szybko i jak sprawnie jest w stanie kogoś naklepać. I to też sprawia, że na początku Musashi nie jest bohaterem, może nawet nie tyle takim, którego się nie lubi, ale ciężko jakoś się z nim emocjonalnie zżyć. Co wydaje mi się koniec końców celowe, bo to jest trochę to rozwiązanie, gdzie tę przemianę możemy przeżyć razem z nim, gdzie możemy go lepiej zrozumieć i po tym wszystkim faktycznie się z nim zżyć. Bo to się robi bardzo interesujące na samym początku, kiedy bardzo szybko Musashi zostaje pokonany. To nie jest taka historia, w której główny bohater nigdy nie przegrywa i wszystkich pokonuje. Absolutnie nie. I powiedziałbym, że porażki są praktycznie najważniejszą częścią tej historii, więc kiedy na samym początku on przegrywa, to momentalnie traci całą chęć do życia.
I, i to jest absolutnie przepiękny pierwszy krok w stronę, w stronę tej jego przemiany, co też bardzo ładnie wiąże się z chyba najbardziej znanym cytatem z Vagabond. Mam taką nadzieję, że tak żonglując tymi cytatami nie będę brzmiał jak jakiś, wiecie, Paulo Coelho. E, myślę, że najbardziej znanym cytatem z Vagabond jest: skupiając się na pojedynczym liściu, nie zauważysz drzewa. Skupiając się na pojedynczym drzewie, nie zauważysz lasu. Nie skupiaj się na pojedynczym punkcie, bądź w stanie zobaczyć wszystko w całości bez wysiłku. Bo to właśnie znaczy prawdziwie widzieć. Tak jak mówię, rzadko jestem w stanie na jakimś poziomie obserwować ludzi, którzy mówią, że coś zmieniło ich życie. Jakiś film, serial, gra. E, natomiast dla mnie czymś takim właśnie jest Vagabond. Vagabond jest najbardziej, i tutaj bardzo ładne angielskie sformułowanie, spiritually awakening, tak wiecie, duchowo otwierającą, oświecającą e, historię, na jaką trafiłem. To jest, to jest taka historia, którą się poznaje, którą się chłonie i po której nawet nieważne co, ale po prostu ci się chce. Po prostu zro- czujesz taką potrzebę zrobienia czegoś. Wydaje mi się, że żaden coach życia czy jakaś książka o samorozwoju nie jest w stanie zrobić tyle, co, co Vagabond. To jest przez ogromną część bardzo przykra historia, bardzo dramatyczna historia, bo ona traktuje głównie o samotności, o zwątpieniu i o wewnętrznej przemianie, bo to nie jest tak, że Musashi po prostu podróżuje po Japonii i, i klepie się z kolejnymi oponentami, ale bardzo często te, te walki, te starcia Musashiego są nie tylko na tym poziomie fizycznym, ale również na poziomie zderzenia pewnych punktów widzenia na życie, pewnych, pewnych filozofii. Bo, bo zgodnie z tym cytatem na początku Musashi taki jest. Jest skupiony wyłącznie na jednym. Wyłącznie na tym, żeby stać się silnym i trochę nie patrzy na wszystko, co się dzieje wokół. Nie patrzy na to, że odpycha od siebie osoby, które, dla których jest ważny. Nie patrzy na ich dobro i w dużej mierze też nie patrzy na to, jakie konsekwencje mają jego działania, bo to jest chłop, który na początku, wiecie, chce zrobić swoje i po prostu pójść dalej. Kompletnie nie myśląc o tym, co zostawi po sobie i jakie to będzie miało konsekwencje. I to jest jedna z najładniejszych zmian, moim zdaniem, w całym Vagabond, czyli obserwowanie tego, jak Musashiemu zaczyna zależeć na różnych rzeczach. Co jest bardzo ładną klamrą, ta, ta, ten stopniowy rozwój, bo w ogóle jednym, jednym z pierwszych zdań, e, które, które widzimy e, w Vagabond, e, to jest zdanie I am a failure, bo nie dało się lepiej rozpocząć tej historii. Równocześnie mamy też drugi wątek, całkiem istotny, e, to jest wątek Matachiego, który też ma bardzo ciekawy story arc, który w ogóle rozpoczyna się, znaczy rozpoczyna się, który w ogóle podchodzi do tego tematu od zupełnie innej strony, bo też <laughs> Matachi, Matahachi jest zupełnie, zupełnie innym człowiekiem um, niż, niż Musashi.
Jak pewnie możecie wywnioskować, akcja w Vagabond jest dość powolna, bo na papierze, jasne, to jest historia o facecie, który podróżuje i walczy z ludźmi, tylko jak już powiedziałem, to nie o to chodzi. I tutaj inny rodzaj walk jest najistotniejszy, mimo tego, że same sceny walk są moim zdaniem narysowane wybitnie. Też tempo i pewien taki spokojny i wewnętrzny ton tej historii. To, że ona się w bardzo dużym stopniu rozgrywa w, w samym Musashim. I, i to, że my te, te przemiany obserwujemy bardzo często tak bardzo nienachalnie, w tym znaczeniu, że jakieś jedno zdanie wypowiedziane w sytuacji przez Musashiego to może być cudowne świadectwo jego przemiany. Jakieś jedno zdanie, którego by x czasu wcześniej nigdy nie powiedział, bo nie wiem, duma by mu nie pozwalała, albo by się bał, a on to robi, to jest fantastyczne. I przez to moim zdaniem praktycznie niemożliwe jest um, zadaptowanie tego w ten sposób, żeby to działało. Nie wydaje mi się, żebyśmy kiedykolwiek dostali mangę, mangę, anime e, Vagabond, bo to, to raczej nie jest historia, która zadziałaby na ekranie. W sensie ta historia nie potrzebuje ekranu do tego, żeby działać. Więc jeżeli ktoś szuka historii bardzo akcyjnej z dużą liczbą scen akcji, no to raczej nie tu. Jakby akcji jest trochę. Nie oszukujmy się, ale to nie jest najważniejsze, bo najwięcej <laughs> akcji dzieje się w naszym bohaterze. To jest bardzo introspektywna historia i myślę, że dobrym obrazem tego jest to, że ostatni zakończony story arc, jak na dzień dzisiejszy, nazywa się Farming Arc. I to jest naprawdę story arc, w którym główny bohater przez jakieś dwadzieścia rozdziałów jest na farmie i zajmuje się typowo farmerskimi rzeczami. I to jest prawdopodobnie najlepszy story arc, jaki czytałem w swoim życiu. To jest niesamowite, co tu się wydarzyło. dwadzieścia rozdziałów o byciu na farmie. I to było tak absolutnie wybitne. Równie piękne jest to, że no nie tylko jedną przemianę tutaj obserwujemy. To nie jest obserwowanie tylko tego, jak Musashi się zmienia. Mnóstwo postaci, na które on trafia, pod wpływem tego spotkania się zmieniają. I oczywiście to jest głównie historia Musashiego, ale obserwowanie tego, jak zmieniają się inne postaci pod wpływem jego działań, jest oczywiście równie fascynujące, mimo że trwa jakby nie było krócej. Myślę, że ogromną rolę w tym, jak duże wrażenie Vagabond na mnie zrobił, ma kreska um, Inoue. Vagabond jest jedną z najpiękniej narysowanych mang kiedykolwiek. Ciężko porównywać tę kreskę, ten styl rysowania do na przykład Berserka, ale myślę, że bardziej w moim stylu jest Vagabond. Ilość detali w tej historii jest absurdalna. Dla mnie zawsze największe wrażenie robiła natura. To, jak Inoue rysuje drzewa, jak rysuje trawę, gdzie faktycznie można zobaczyć każde źdźbło, każdy pojedynczy liść. Wszystko jest bardzo ostre, bardzo wyraźne i myślę, że to dużo daje. Znaczy dodaje takiego poczucia bardzo takiej nie prymitywnej, takiej pierwotnej historii, że jesteśmy my, jest nasz bohater i jest natura, która też jest bardzo ważnym elementem tej historii. I to też buduje klimat, bo myślę, że taka ilość szczegółów i to, że mamy tutaj bardzo dużo natury, buduje taki, taki chłodny klimat. Oczywiście historia też jest trochę chłodna w niektórych momentach, ale wydaje mi się, że ogromna zasługa jest w tym kreski, jaką Inoue operuje. To jest przepiękna historia. I ona ma masę tak cudownych paneli, tak cudownych zdań, że ciężko byłoby mi je wszystkie wymienić. Wydaje mi się, że jednym z moich ulubionych momentów jest to, kiedy, nie chcę wchodzić w spoilery, ale kiedy główny bohater wygrywa, wygrywa walkę, gdzie no raczej jest on z góry skazany na, na porażkę, wygrywa ją, staje się znany, staje się rozpoznawalny i ciągle go to boli. I, i czuje ogromny ból i ciągle myśli o tym, że jest totalnie nikim. I oczywiście, tak jak mówiłem, moim zdaniem warto jest przeczytać Vagabond, nawet biorąc pod uwagę to, że to nie jest historia zakończona, ale to nie jest tak, że, no, że to nie ma żadnego wpływu um, na odbiór tej historii, bo oczywiście jest tak, że mieliśmy budowane pewne wątki, budowane pewne postaci i nie ma payoffu, bo nie doszliśmy do tego momentu w fabule. Mieliśmy przez bardzo długi czas sygnalizowane pewne starcie, do którego ciągle nie doszło i być może nigdy nie dojdzie. Jeżeli kogoś w ogóle interesuje, to um, jeżeli to kogoś w ogóle interesuje, to Inoue e, wypuścił ostatni rozdział Vagabond, ale to było chyba, z tego co kojarzę, wiele lat przed tym, jak faktycznie przerwał pisanie e, i, i zamknięcie jest fantastyczne. Jedno z moich w ogóle, jeden z moich w ogóle ulubionych momentów w całej historii. Oczywiście to nie jest tak, że nie chciałbym, żeby ta luka nie została wypełniona i być może tak kiedyś będzie, ale jak mówię, ciężko jest mi odradzać tę historię, bo ciężko jest trafić na historię, która tak bardzo pobudza do życia, w której w tak piękny i bardzo prosty sposób jednocześnie widzielibyśmy, że ludzkie życie ma znaczenie, w którym ciągle widzielibyśmy to, że samorozwój, jak, jak ważny jest samorozwój, to jak porażki zmieniają człowieka i, i nie są końcem świata. Ja wiem, że to wszystko brzmi bardzo banalnie, ale nawet czasami takie bardzo banalne i oczywiste prawdy powinny być podane w odpowiedni sposób, żebyś je przyjął i zaakceptował i żeby one faktycznie doszły do ciebie. I, i moim zdaniem to właśnie Vagabond robi fantastycznie. W zasadzie nieporównywalnie do czegokolwiek innego, co w życiu przeczytałem. I szczerze mówiąc, nie do końca chcę, żeby ten film był jakiś bardzo długi, bo Vagabond jest jedną z tych historii, które można traktować jako przeżycie, jako coś, co się po prostu czuje. A tego typu historie mają to do siebie, że można mówić o nich bardzo długo i nie powiedzieć w zasadzie nic, bo nie jest się w stanie oddać sprawiedliwości temu, jak fantastyczne dzieło to jest. A jeżeli też będzie się mówiło o nim za długo, to można to bardzo spłycić i zniechęcić ludzi do tego. Więc jeżeli macie możliwość, czytajcie Vagabond. Wydaje mi się, że szczególnie w młodym wieku. Ja trochę żałuję, że tej mangi nie przeczytałem, kiedy miałem te szesnaście siedemnaście lat. Myślę, że wtedy zrobiłaby jeszcze większe wrażenie. No i jeżeli ktoś szuka mangi pięknie narysowanej, to również, bo Vagabond jest tak estetyczny, że w zasadzie większość paneli można sobie wydrukować, oprawić i postawić na biurku i będą wyglądały fantastycznie. Polecam, bo, bo wow, to jest niesamowite doświadczenie, które na, na wszystkich najbardziej podstawowych, tych, tych bliskich mi poziomach em, do mnie trafiło. I to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.